Sammy, potrzebuję twojej pomocy.
Pewnie. Jaki projekt dzisiaj robimy?
Nie ma na to czasu. Biorę udział w konkursie i każdy uczestnik musi przygotować jakiś popisowy numer.
Coś z tektury.
Nie będę mieć dwóch godzin na takie projekty. Każdy będzie albo tańczył, albo śpiewał.
Ale na to na pewno nikt nie wpadnie.
Na co, Sammy? Hej, gdzie jesteś?
Na magię!
Wystraszyłeś mnie.
<laughs>
W sensie magiczne sztuczki?
Tak, na przykład z monetami.
Myślisz, że w ten sposób wygram?
Jestem magikiem i przewiduję przyszłość. Wyraźnie widzę, jak wygrywasz.
Super, chodź poćwiczymy.
Pora na trochę magii!
Hej kochani, dzisiaj pokażemy wam dziesięć niezwykłych i jednocześnie prostych sztuczek z monetą.
Ta, to będzie najlepszy występ na tym konkursie.
W takim razie zaczynajmy. Na początek oczywiście znikająca moneta.
Kocham te sztuczki. No chyba, że znikają mi słodycze.
To twój numer popisowy, co Sammy?
<laughs>
Kładziemy monetę na stół i zakrywamy ją ręką. Teraz pocieramy nią w ten sposób. Jeszcze trochę i zniknęła.
Jak to? Przecież dopiero co... Chwila, mamy jakąś dziurę w tym stole?
Nie Sam, nie ma tu żadnych dziur. Oto cały sekret. Podczas pocierania monety przesuwam ją powoli w stronę brzegu stołu. I na końcu zrzucam ją na kolana.
Sprytne.
I bez oszukiwania.
Od teraz jak dostaniesz od kogoś monetę, pokaż im ten trik. W ten sposób możesz sporo zaoszczędzić. Mm, chociaż w sumie lepiej, jak jednak ją zwrócisz. Akcja moneto! Ach!
Prawie wyszło. Może ja spróbuję z pomocą różdżkopisu. Znikaj!
Na brodę Merlina! Z czego ten długopis?
Oka traszki, pióra Feniksa i atramentu.
Niesamowite! Ten konkurs odbywa się w Hogwarcie, czy co?
<laughs> To prosta sztuczka. Wystarczy, że bardzo szybko i precyzyjnie przełożycie monetę z jednej ręki do drugiej. Zacznijcie powoli i róbcie to coraz szybciej.
Jak jakaś lewitacja!
Długopis tylko odwraca uwagę. Za trzecim razem przełóżcie monetę razem z długopisem. Wtedy musicie tylko zdjąć zakrętkę i udawać, że moneta z niej wyleciała.
Ekstra! Ale nie celuj we mnie tym długopisem. Tak na wszelki.
Kolejna sztuczka. Połóżcie dłonie na stole. W ten sposób.
I umieśćcie w jednej ręce monetę.
Zgadza się. A teraz szybko obróćcie ręce. Gdzie jest moneta Sammy? Hop!
Musicie ją złapać i obrócić rękę.
Dokładnie.
Poćwiczę trochę.
Zaczekaj. Patrz uważnie. Bum! Mam inną monetę.
Wow, a potrafisz zamienić ją w dolara?
<laughs> Nie, sekret jest w ich rozmiarze. Przed sztuczką umieściłam twoją monetę pod moją. Nie zauważyłaś jej, bo jest mniejsza. Teraz trzeba opanować taki ruch. Kiedy się go nauczycie, za jednym zamachem podmienicie monety.
Hmm, pójdę szukać skarbonki. Mam zdolności telekinetyczne. Mogę przesuwać rzeczy. Uff. Ruszyło się coś, czy mi się tylko wydawało?
Nie spinaj się tak. Pokażę ci, jak poruszyć monetą bez żadnego wysiłku. Kładę ją na dłoni i... sama się obraca.
Ej, tu przecież nie użyłaś swojej zręczności.
Zgadza się, mam mały sekret. To magnes.
Że niby miałaś go w drugiej ręce?
Gdybym go miała w drugiej ręce, moneta by się do niego przyczepiła. Umieściłam go pod stołem i przytrzymywałam mocno kolanem. Moja ręka była bezpośrednio nad nim, ale na stole, więc pod wpływem przyciągania...
Moneta się obróciła!
Oto kolejny trik ze znikaniem monet w dłoni. Siup. I znów ją przywracamy. Voila!
Gdzie ten przebiegły magnes?
W tej sztuczce chodzi o zręczne ręce.
Że niby moneta cały czas była w twoich dłoniach?
Poniekąd, kiedy wkładałam ją do ręki i udawałam, że ściskam, tak naprawdę położyłam ją na tym miejscu.
I co potem?
Pokazałam, że nie mam nic w dłoniach i zabrałam monetę z góry. Już rozumiesz?
Zaczynam mylić magię z rzeczywistością. Muszę to przemyśleć.
Znam jeszcze kilka innych sztuczek.
Pokaż!
W samą porę. Sprawię, że ta moneta zniknie.
Eee, znam to.
I pojawi się w drugiej dłoni. Tak po prostu.
Poddaję się. To istna magia.
Raczej kciuk. W odpowiednim momencie robisz coś takiego i moneta ląduje między palcami. Druga ręka ją w tym czasie zakrywa. Wykonujemy ten ruch i moneta znika. A potem przerzucamy ją do drugiej dłoni. Wygląda, jakby pojawiła się znikąd. Oto podobna sztuczka. Hop, moneta wpada do ręki.
To deszcz monet.
Mam tylko jedną, ale nawet ta znika. Nie mam niczego w rękach, żadnych monet. A teraz... Tadam! Podoba ci się?
Mam wrażenie, że naprawdę potrafisz czarować. Ale coś mi mówi.
Że to zwykły spryt, zgadza się?
Ha, ha, ha.
Moneta spadła nie z nieba, a z mojej głowy. Wystarczy ją tam po cichu położyć. Oto cały sekret tej sztuczki. Udajemy, że zabieramy monetę z dłoni, ale ona wciąż tam jest. Więc możemy ją tak złapać. Proste.
Hmm, też znam kilka sztuczek. Monety są ciekawe, ale co powiesz na znikającego Sama?
<laughs> Sam, widzę, jak się ruszasz pod spodem.
Duszno tu. Jak oni to robią?
Nauczmy się lepiej kolejnych sztuczek. Mam tu cztery monety w kwadracie. Teraz przemieszczę każdą z nich za pomocą moich dłoni. Tadam! Teraz wszystkie są obok siebie.
Nie, cztery monety to już za dużo.
<laughs> W sumie to nie cztery.
Wiedziałem, że widzę podwójnie.
Tylko pięć. Zakryłam piątą monetę dłonią i przesunęłam ją do tej. Potem przesunęłam resztę monet w ten sam sposób. Na końcu zostały mi cztery monety, a piąta wciąż znajdowała się pod moją ręką, czyli tam, gdzie nikt nie widzi.
Dodatkowy rekwizyt. Genialne!
Dokładnie. Okej, kochani, gotowi na ostatni trik konkursowy?
Konkurs? Już o nim zapomniałem.
A ja nie. Oto najlepsza sztuczka.
Nic mnie już nie zaskoczy.
Hmm, to co powiesz? Na to? Fajne, co?
Niech mnie, Copperfield, wyginasz rzeczy siłą umysłu.
Tak ci się wydaje. Miałam dwie monety. Jedna zwykła i jedna wygięta. Podmieniłam je.
Ale skąd wzięłaś wygiętą monetę? Zrobiłaś to gołymi rękami?
<laughs> Nie, kombinerkami. Rękami się nie da.
Kocham magię. Ah.
Ja też się dobrze bawiłam. Teraz muszę się przygotować psychicznie do konkursu.
Ty jedna na milion, na całe życie. To dla ciebie, moja droga.
<laughs> Sam! Wariacie, dziękuję.
Nie musisz iść na konkurs.
Dlaczego?
Bo i tak jesteś najlepsza.
Dziękuję, Sammy, ale chcę wziąć udział.
Okej.
Sammy, to moje kwiaty.
Dostaniesz je, jak wygrasz konkurs.
Oj, Sammy, ty to jak zwykle. Kochani, dajcie łapkę w górę i powiedzcie nam, który trik był najlepszy. Pa, pa! Ups.
Siemka! Zaraz zobaczycie coś naprawdę niesamowitego. Su!
Jestem Sam. O co chodzi?
Usiądź.
Okej, a po co?
Bo będę czarował. Hop! Dobra, to zaczynamy.
Wszystko w porządku?
Eee, tak, Suzy, nie martw się. Aha. <laughs> Panie i panowie, za chwilę pokażę wam sztuczkę. O, tak.
<laughs> Sam, to łaskocze. Co robisz?
Sue, wszystko zepsułaś. Chciałam pokazać sztuczkę z mieczami, którą widziałem w telewizji.
Oj, Sam, do tego potrzebne są specjalne miecze. Ale nie martw się, coś na to poradzimy. Mam pomysł.
Wow, serio? To zaczynajmy.
Hej, kochani! Dzisiaj zobaczycie sztuczkę z mieczami. Będziemy potrzebować kawałków tektury w takim kształcie o wymiarach dziewięć na dwadzieścia centymetrów. Coś jak sarkofag.
Mam wrażenie, że z kartonu jesteś w stanie wykonać wszystko.
<laughs> Być może. Uwielbiam takie projekty. Oto pierwszy kawałek.
Hmm. Właśnie tego potrzebuję.
Góra i dół mają pięć centymetrów długości. Zrobimy takie dwa. Co to?
Bu!
Jejku, wystraszyłeś mnie.
<laughs> Sorka.
Sam? Okej, czas narysować linię. Tu będą znajdować się nasze specjalne otwory. Bez nich sztuczka nam nie wyjdzie.
Nie martw się, Sue. Wszystko wyjdzie, bo jestem zawodowcem. Nie musisz klaskać.
Lepiej przynieś mi nożyk, zamiast się chwalić nie wiadomo czym.
Okej, zaraz wracam.
Oto szkic. Tu mamy trzy centymetry długości, a tu pięć.
Uwaga!
Ej, Sam, ostrożnie! Nie rzuca się nożykiem.
Sorry.
Zróbmy teraz nacięcia. O tak. Świetnie!
Tu też?
Tak, Sami. Oba elementy muszą być takie same, więc złożymy je razem. O tak! To najprostszy sposób na to, żeby nacięcia były równe. Super! To do dzieła!
Hmm, ciekawe, na czym będzie polegać ta sztuczka. A wy lubicie magię? Jeśli tak, to subskrybujcie nasz kanał, żeby nigdy nie przegapić żadnego filmiku.
Gotowe! Okej, teraz dodamy kolejny magiczny element. Takie kołki o długości dwóch centymetrów. Przykleimy je w tych miejscach.
Abrakadabra! Sue, te kołki wcale nie są magiczne.
<laughs> Spokojnie, Sam. Bez nich ten trik się nie uda.
Hmm, zobaczymy. Dajcie łapkę w górę, żeby je zaczarować.
Gotowe! Jeszcze takie paski o długości pięciu centymetrów. Na każdym trzeba zaznaczyć linię w ten sposób.
Czas zrobić płytkie nacięcia.
Sue, mam pytanie. Kogo wsadzimy do tego sarkofagu? Ja głosuję za chomikiem.
<laughs> Nie sam, będziesz miał asystentkę jak prawdziwy magik.
Wow, to lepiej się przygotuję na to spotkanie.
Paski gotowe, czas je przykleić. Sam!
Tak, Sue, jestem.
Dasz radę zrobić miecze do tej sztuczki?
Jeszcze się pytasz, Sue. Co za niedorzeczne pytanie.
<laughs> Sam! Wszystko już gotowe. Oto nasz sarkofag. Brakuje tylko kilku elementów. Przykleimy je centymetr od krawędzi.
Czekaj, już kończę.
Pospiesz się, wszystko gotowe.
Haj. Ua.
Udało ci się!
Nie tak prędko, Sue. Najpierw mnie przeproś za to, że we mnie zwątpiłaś.
<laughs> Wybacz, jesteś najwybitniejszym miecznikiem na świecie.
Nigdy o tym nie zapominaj.
Żeby wykonać taki miecz, wystarczy przeciąć patyczek i nałożyć na jego koniec kawałek rurki.
Magicznej rurki.
Dokładnie. A teraz chodź, przedstawię cię twojej nowej asystentce. Oto Eliza.
Miło mi, Eliza. Będziemy razem zabawiać publiczność.
Tylko nie idźcie nigdzie. Zaczynamy show. Panie i panowie, przed wami największy czarodziej wszechczasów. Sam!
Dziękuję, dziękuję. Dziś pokażę wam niezwykłą i bardzo niebezpieczną sztuczkę. Przebiję ten sarkofag mieczami, a w środku będzie moja piękna asystentka Eliza. Zapraszam panią. Zapewniam, że nic ci się nie stanie. Zaczynajmy! Niewiarygodne! Czas otworzyć nasz sarkofag.
Tadam! Świetna robota, Elizo!
Brawo, Sam, brawo!
Drodzy widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie nasz kanał i klikajcie dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić żadnego filmiku.
Psst, zdradzę wam sekret tej sztuczki, kochani. Musicie zacząć od miecza po lewej stronie, żeby Eliza się obróciła w ten sposób. Potem możecie kontynuować. Lewy miecz musi zostać wyciągnięty na samym końcu. Proste, prawda?
Widziałaś moje kąpielówki? Ej, co tu się dzieje?
Nic, na razie.
Zdradziłaś mój sekret! Jak mogłaś? Teraz nikt mi nie uwierzy, że jestem magikiem.